I nagle widzimy spoko restaurację, ale oczywiście wszystko po rusku. I jeszcze zdziwieni, że prosimy ich o angielskie menu.
W tym odcinku trafiliśmy do Uwanatuwy, pięknego miejsca, które niestety okazało się prawdziwą mekką dla rosyjskich turystów. Co ciekawe, wiele osób myliło nas z nimi, jednak to, co najbardziej nas zaskoczyło, to ich zachowanie. Szczególnie w sytuacjach, gdzie obowiązywały jasne zakazy. Niektórzy zupełnie to ignorowali. Oprócz tego spróbuję zmierzyć się z tropikalnymi owocami. Czasami ich jedzenie to prawdziwa sztuka.
Co rozpoławiasz ty?
Zapraszamy na odcinek.
A my co? Wspinamy się. Jakby nie widać, jak ta droga jest bardzo pochylona. A z plecakami? No, jak to no. Jest przyjemnie, prawda?
Witamy w kolejnym hotelu. Daje się naprawdę spoko, 36 zł. Wspólne takie miejsce do posiedzenia z wyjściem na balkonik, ale jest gorąco, płytki parzą, więc nie wychodzimy.
Balkonik.
I mamy pokój. Fajne duże łóżko z baldachimem. Dużo więcej nam nie potrzeba za te pieniądze. Mega fajnie, czysto. Jeszcze nawet nie wiem, jak wygląda łazienka, więc idziemy sobie machnąć, zobaczyć. No łazieneczka, jak to łazieneczka. Z tego co widzę, ciepłej wody oczywiście nie ma, ale tutaj nad morzem, w tych tańszych, nie ma co się spodziewać, że będzie.
Miałam powiedzieć, że nie ma pajęczyn, ale jednak są.
Ale mało ich jest, więc naprawdę nie jest źle.
Ale łazienka czysta. W porównaniu do reszty i nie ma mrówek.
Tak. Nie ma mrówek, jest czysto, więc jest spoko. Palec, jak widzicie, nadal problematyczny. Niestety na razie opuchlizna mi nie schodzi. Wpłynie to trochę na to, że niestety, ale pewnie parę czynności, w tym surfowanie prawdopodobnie. Nie wiem jak nurkowanie i nie wiem jak rafting. Więc zobaczymy.
Gdyby kuska nie skakała, to by palca nie złamałeś.
Nie wybiła.
Tak sobie dreptamy po drodze i nagle widzimy jakąś spoko przepełnioną restaurację, ale oczywiście wszystko po rusku. I jeszcze zdziwieni, że prosimy ich o angielskie menu. Ogólnie jesteśmy troszeczkę zniesmaczeni tym faktem, bo Rosjanie są tutaj traktowani jak, nie wiem, traktują ich tutaj jak bogów. Wszystko jest dosłownie pod nich dostosowane.
Nie lubisz kogoś po prostu za sam aspekt tego, co się dzieje na wschodniej granicy naszej, a wszyscy do ciebie po rosyjsku przychodzą i gadają w tej miejscowości.
Więc rzeczywiście Unawatuna. Jeżeli ktoś nie ma ochoty się spotykać z rosyjskością zbytnio.
Unawatuna odradzamy.
Tak.
W lutym 2024 roku Sri Lanka zakończyła program darmowych przedłużeń wiz dla Rosjan i Ukraińców. Powodem były liczne skargi na niektórych obcokrajowców, którzy prowadzili nielegalne biznesy, organizowali wydarzenia wyłącznie dla obcokrajowców i jawnie omijali miejscowych. Działania te wywołały niezadowolenie wśród lokalnej społeczności. W odpowiedzi rząd zdecydował się zakończyć preferencyjne traktowanie. Od tamtej pory Rosjanie i Ukraińcy mogli uzyskać wizę jedynie na standardowych, płatnych zasadach.
Dreptamy właśnie na Jungle Beach.
Ostatnia Jungle Beach, na której byliśmy, była rzeczywiście w dżungli. Było z niej trudno wyjść. Żeby się do niej dostać, jednak jest troszeczkę trudniej. Mój zestaw w Polsce, jak widzicie, standardowy, to są chipsy, ale z ziemniaka. Tutaj mamy banana o smaku barbecue. No i oczywiście moja ukochana Cola Zero. I co? I próbujemy. Fajne smakowo.
Pokaż, jakie to są.
To były najlepsze chipsy, jakie jadłem na Sri Lance, mimo że z banana.
Jeśli mamy porównywać plażę Jungle Beach w Unawatunie, a w Tangale, no to jest bez porównania. Tangale faktycznie bezludna, plaża bez nikogo, a tu zobaczcie sami.
Ta plaża była dla nas zbyt turystyczna, dlatego poszliśmy na kolejną, ale oczywiście swoimi ścieżkami.
Jak widzicie, sprawdzamy dla Was przejściówkę. Idziemy na inne miejsce. Idziemy sobie przez skały, ale jak widać za nami pogoda, zaraz chyba zacznie padać, więc jest grubo. Mniejsza plaża, małe miejsce z restauracjami, no ale leżaki są. W miejscu, w których mógłbyś się położyć. Niestety na tej plaży wszędzie są leżaki.
Jak widać, pogoda nam niestety średnio dopisuje. To jest druga, mniejsza Jungle Beach. No pewnie gdyby było słońce, byłoby znacznie ładniejsza, no ale też obfita w restaurację.
Więc tak, jak widzicie, no nasze podróże Onion Trip niestety, ale czasami też powodują to, że w pięknym, ciepłym deszczu musimy trochę czekać. Najczęściej nie bierzemy tuk-tuków, spacerujemy. Ma to dwa główne powody. Po pierwsze, no wiadomo, oszczędności.
Chcemy być tutaj dłużej niż pewnie 180 dni. Rodzice nas za to, co usłyszeli teraz, nie będą zadowoleni. Jest jeszcze jeden powód. Dzisiaj prawdopodobnie zrobimy około 10 km spacerując, chodząc. To pozwoli nam wejść na fajniejsze miejsca, bez większego zmęczenia, robić nam fajniejsze rzeczy. Ja chutnę, a nie mam sobie ochoty odmawiać czasami spróbowania chipsów, jak to widzieliście niedawno. Czekamy na koniec deszczu. Wracając po deszczu do hotelu, zahaczyliśmy o wybrzeże. Fale tego dnia były wyjątkowo wysokie, a my weszliśmy w miejsce, gdzie... Zobaczcie sami. <laughs>
Właśnie zmoczyła nas największa fala.
Tutaj byli państwo przed... No, nie zmoczyło ich, a przyszła największa fala i trochę nas zmoczyło. No nie nagraliśmy tego i dobrze, bo Klaudia by może telefon straciła. Ale przynajmniej jeszcze dzisiaj do wody nie wchodziliśmy, mamy za sobą. Witamy. Przed wami owocowy kącik. Pararam, pararam, para. Raz, dwa, trzy. Zbierasz owoce dzisiaj ty.
Nasza uczta składa się z liczi,
Małe sprostowanie. Nie jest to liczi, a rambutan. Rambutany posiadają włoski, których liczi nie mają.
ananasów i cukrowego jabłka. Zobaczymy, co to jest. Ja już podebrałam ananasa i jest mega spoko. Trzeba uważać.
Ja jeszcze nie jadłem.
Ogólnie śmieszny jest ten ananas, bo on ma takie dziurki w sobie. W Polsce raczej nigdy się z takim czymś nie spotkałam.
Nie ma aż takiej ogromnej różnicy w smaku, ale jest dobre.
No nie. Nie czymś tak stołem. Ale spoko, jakby... Nie wiem, czy się czymś różni, raczej nie. Może troszkę słodszy.
Znaczy może trochę słodszy, no. Co do liczi. Klaudia już przekroiła na pół. Wyciągamy ze środka. Coś takiego jest.
Nie powiem, jak to wygląda. No, taka czapeczka.
I w środku mamy pestkę, więc
Ale czy spoko, taka galaretka.
spoko, ale wolę ananasa. A tutaj mamy cukrowe jabłko. Tego u nas w Polsce nie znajdziemy. No jak się to je? Jak się je, tak jak normalne jabłko.
Nie, chyba nie, to sobie rozpoławiasz, ty. Ze względu na ilość pestek średnio podeszło.
O.
Kupiliśmy to dla was, żeby testować. Ty nie jesz tego zielonego, tylko jak środek. No i jemy, nie jemy jak jabłko. Jemy środek, a nie skórkę.
To prawda, no.
Ten to się rzucił na jedzenie jak...
Ale trzeba przyznać, że pestek jest dużo. Na spróbowanie ok, ale tak jak widać,
Ale nie, żeby się jakoś tym bardzo rozkoszować.
to wszystko prawie tutaj co jest, to są pestki w środku. Więc moim zdaniem nie do końca opłaca się to kupować. Smakuje to jakoś normalnie, nie ma jakiegoś nadzwyczajnego smaku.
Czy jest słodkie?
Bo jedliśmy na przykład drewniane jabłko, smakuje całkowicie inaczej, jest bardzo podobny owoc do tego. Nazywa się to sour sap.
Ale to już lepsze chyba nawet. Tu to jednak głównie jesz pestki, troszeczkę tylko. Tak naprawdę tutaj jest nie za wiele miąższu. Wyobraźmy sobie, że w tym ananasie jest koło 10 pestek.
Jakby podobno, jak czytałam o tym cukrowym jabłku, że ma bardzo dużą zawartość witaminy C. Może i ma, ale tutaj są śladowe ilości poza pestkami.
Ananas wygrywa.
Trochę dużo tego ananasa zjadłeś. Więcej niż ja.
Widzicie, jak ktoś za wolno je, to niestety, ale nie moja wina. Ananas dobry. Ale ty podobno zjadłaś wcześniej trochę.
Kawałek.
Jeden?
Jeden.
Jeden? Przyznaj się.
Mam się na talerzu nie mieścił. Jeden.
Coś za bardzo się uśmiechasz.
Kroj.
A ty se zjedz. Ananas i tak lepszy, więc... Co do dzisiaj w ogóle. Byliśmy oglądać dzisiaj żółwie. Zobaczycie relacje z tego miejsca. Nie do końca nam to się, że tak powiem, podobało. Są dwie duże tabliczki. Nie dotykać żółwi.
I napisane drukowanymi.
A ludzie oczywiście nie zrozumieli tego, więc kładą się prawie że na tych żółwiach, dotykają je.
Na tym ujęciu nie widać dokładnie, ale kobieta kładzie się na żółwiu, a inni go dotykają, mimo wyraźnego zakazu.
Niektórzy są tępi, no. Jak niektórzy nie rozumieją, nie dotykać, to nie dotykać.
Takie zachowanie jest nieodpowiedzialne, ale przede wszystkim bardzo szkodliwe dla zwierząt. Żółwie, zwłaszcza morskie, są niezwykle wrażliwe na stres. Dotykanie ich, siadanie na nich czy kładzenie się na ich skorupach może prowadzić do wielu problemów. Skorupia żółwia, choć wygląda na twardą, jest pełna zakończeń nerwowych. Nacisk na nią może być bolesny dla zwierząt, a w skrajnych przypadkach może nawet spowodować mikropęknięcia, które prowadzą do infekcji. Dodatkowo dotykanie żółwi może przenosić na ich skórę bakterie i substancje chemiczne, które dla nich są toksyczne. Nawet krem przeciwsłoneczny na naszych dłoniach może zaszkodzić ich delikatnemu układowi immunologicznemu. Pamiętajmy, że te działania, choć wydają się niewinne, mają ogromny wpływ na te zwierzęta.
Masakra po prostu pod tym kątem, źle się to ogląda. Do tego jeszcze, no mam wrażenie, że najwięcej jednak ruskich to takie, że tak powiem, w ten sposób się zachowuje. Bardzo słabo. Więc nam to jakoś nie sprawiło przyjemności.
Więc zawinęliśmy wrotki.
Tak, i dzisiaj co? Dzisiaj zbieramy się do kolejnej miejscowości.
Jestem dzisiaj latarnikiem.
Jak Klaudia pokazywała, tutaj każda latarnia ma swój włącznik.
Działa.
Więc jak chcesz włączyć sobie latarnię po drodze, to możesz sobie w nocy włączyć.